Cześć, witajcie, witajcie! Z tej strony ja, Gothic Rock, a to jest kolejny odcinek Team Fortress dwa. Tym razem zagramy sobie w atak i obronę. Myślę, że na multiplayer. Nie wiem, dawno nie grałem, bardzo dawno. A właśnie, co do tamtego odcinka. Tamten odcinek to był mega, mega trolling. Miałem dostęp do wejścia, tylko po prostu specjalnie się wylogowałem ze Steama i specjalnie to zrobiłem, specjalnie przegrywałem, więc no dobra, więc zagrajmy sobie teraz. Nie, dobra. Mhm, okej, zagramy sobie. Hmm. Na dobry początek weźmy sobie... Nie pamiętam, jak on się nazywał. Nieważne, dobra. Bijamy. Dobra, gramy. Mm, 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 mm. Co on miał za bronię? Kogo wystrzela? Aha, to jest ten. Padłem. Dobra, nie, nią nie gram. Nie chcę grać. Jak się wybierało postać? O, można było jakoś wybrać, tylko jak? Jak się wybierało? Yy. Aha, to był Demoman. Hmm, hmm, hmm. Dobra. H, G to wiem. Hmm. Okej. Jak się zmieniła postać? Zamknij. Dobra, później się może... Dobra, grajmy na razie Demomanem. Nieważne. Przepraszam.
Uuu, jest, jest tu. Ha, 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 zabiłem go. Fajny jest ten demon man. No dalej. Fuck, padłem chyba. No, zabiłem Natana. A! Okej, przecinek. Bijamy na niego. Ho, ho, ho. Jak on się nazywał? Ja już zapomniałem. Inżynier czy kto? Doktor. Medic. To też jest dobra, dobra postać. Dobra. Coś Pyro. Fuck. No dobra, nie. Ja zmieniam sobie na moją... Eł, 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 eł. Weźmy sobie grubego. Ho, ho, ho. Dobra. Mam shotguna i... Oj, przepraszam. I mamy obrotówkę. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy na... O, cześć medic. I'm waking down. Da, da, da. Fuck, co mnie zabiło? Gdzie ja? <gasps> On się gdzieś kampił. Dobra, nie. To nie była moja ulubiona. Y, snajper, nie. Ach, dobra, biorę moją ulubioną postać. Nie ma innej ulubionej postaci oprócz mojego skauta. Zawsze grałem scoutem i będę grał scoutem. Co tu mamy? Scout jest właśnie na atak, tak jakby.
Fuck, padłem. A, od tego. Ale ja nie, ja i tak nie chcę grać. Ale postrzelam sobie z pistoletu. Ho, ho, ho. Taki będę fajny. Dum, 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 dum. Cze! On tu był! Ha, scout kontra scout? Tak? No, chyba chciał scout. Scout. Gdzie to się wzywało medyka? Medyk, medyk! Och, dziękuję ci. Mój przyjacielu. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Ha, ha! Nie, nie zabiłem go. No dobra. Dobra, biorę na... Weźmy sobie. Hmm. Zagrajmy sobie snajperem. Tu, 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 tu. Mm. Tu, tu, tu. A tutaj może troszeczkę się pokampię na nich. Nie ma po co. Dobra, idziemy z tym. Albo nie, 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 nie. A? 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 Zbliżasz się? Ach, to mój jest. Ty bo... Fuck! Gdzie on był? Jak on mnie tam zobaczył? Kurde. Dobra, idziemy jeszcze raz. Nigdy nie lubiłem być snajperem. W każdej strzelance nigdy nie lubiłem być snajperem, ale mm, w Team Fortress akurat mi dobrze zawsze szło. Teraz może dlatego dawno nie grałem, więc po prostu dlatego.
O, zabiłem tego jednego. To ładnie. Mm. Ty gościu! Medyk, medyk, szybko medyk. Medyk, please, please. Ps, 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 ps. O Jezu, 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 medyk. Medyku, proszę cię, chodź tu. E, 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 e. No medyk! Fuck, to on był niewidzialny. Dobra, a teraz sobie pogramy ze snajperem. Tylko że... Tylko że tą bronią. Trochę w dal pójdziemy. Na ludzi. Fuck! Dobra, nie. Tum, tum, tum. Tum, tum. Mm, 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 mm. Pyro sobie, sobie zagramy. Tum, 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 tum. Zabiłem cię! Zabiłem cię! Zabiłem! Zabiłem, zabiłem. Zabiłem, zabiłem. Sorry cię bardzo, kurde. No, zabiłem kilku ludzi. To jest dobra postać, ale ja biorę grubego. Będę sobie zmieniał troszeczkę. Teraz sobie pogramy trochę dużym, grubym, <laughs> dużym. <laughs> Dla kumatych, to co powiedziałem. Znaczy ci co wiedzą, to wiedzą, tak? Dlaczego się śmieję z tego, że duży. O, mogłem się, ale i tak bym go nie zobaczył, bo był pewnie niewidzialny. Mmm, batonik.
Zagramy sobie teraz. Też fajną postacią. Mm. To jest troszeczkę... Co? Nie, zmieniam klasę. Medyk. <laughs> Padłem na sam się. Żegna ten okrutny świat. Medyk. Jeszcze nigdy nie grałem medykiem. Ha, ha.
Mission ends in sixty seconds.
Ty gościu. Co mi tu idziesz? Zabiłem go? Nie. A ktoś innego zabił. Nieważne. O Jezu, to mój.
Mission ends in thirty seconds.
Fuck. Chciałem tam iść, ale... A, tam... Eee, tam, ja to nigdy nie narzekałem scoutem, idę scoutem dlatego. On jest najszybszy, najfajniejszy.
Mission ends in ten seconds.
Czum, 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 czum. Może inni mają silniejsze bronie, ale najlepiej mi się grało.
Two, one. You failed.
Ho. Jeszcze mnie zabili na koniec. O Jezu. Drużyna Red wygrywa. Czu, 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 czu. Co on robi? <laughs> Hmm, jestem zaraz w czerwonych. No dobra. Medyk! Medyk! Ja nie jestem medykiem. Chła, chła, chła. Dum, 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 dum. Hmm, myślałem, że się da. Nie, no tak się da. Medyk! Nie pomogę ci!
Mission begins in thirty seconds.
Mission board. Uuu, cześć. A to mój, hehe. Kurde. Butelka. Niegrzecznie tak. Noż, kurde. Aha, to jest wejście.
Mission begins in ten seconds. Five, four, three, two, one.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Zabiłem go na hita. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Padłem. Ho. Ho. Pożegnajcie się. Tum, tu, tum, tu, tu, tum, tu, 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 tum. Siema, sniper. Sniper. O, ale on jest wolny. O Jezu. Już duży jest wolny.
Alert! The control point has been captured.
Cie, no kurde, wchodź na te schody, gnojku. Fuck no! Nie zauważyłem go! Ja nie mogę. Tum, tum, tum.
Alert! Our control point has been captured.
Ale go rozwaliło, ja nie mogę. Ale gruby jest gruby, o Jezu. A, to jest ta sama mapka. Nie! Kurde. Dobra, teraz się wkurzyłem. Biorę Demomana. Tak zmieniam te postacie. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Aha. Kurde! Ko- kto to był? Aaaa. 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 Nie!
Dobra, gramy nim dalej, bo on jest fajny. Albo nie, zagram sobie szpiegiem, wiecie? Bo szpiegiem jeszcze dzisiaj nie grałem, a jest dosyć spoko. Szpiegiem. Fuck, nie, nie mogę nim grać. Nie wiem, jak inni <laughs> mogą nim grać. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze.
You failed.
Mm, mm. Noż kurde, no nie. No nie wiem dlaczego. Ha, nie jestem ostatni. Ha, ha. Nie, po prostu dzisiaj nie idzie mi, bo no, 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 bo wiecie, no. No bo dawno nie grałem, tak, więc... Mm. No okej. Teraz sobie będę najwięcej grał scoutem, Demomanem. Będę grał najwięcej scoutem, Demomanem. Yy, jakim Demomanem? Scoutem, pa, Pyrocz, Pyro i grubym. Grub, grub, gruba, grub, grub, grubym, grub, grub. Okej, tylko są czerwoni. Okej, gramy. Możemy grać. Dżudżum, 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 dżum.
Follow me, Doc. Thank you. Doc, let's waste them.
Tum, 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 tum.
Mission begins in sixty seconds.
Och, gdzie ja idę w ogóle? On jest taki szybki, że ja za nim nie nadążam. Tu, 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 tu. No dziękuję. No a ta mapka jest spoko.
Tylko, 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 tylko gdzie oni są? O, dzięki, że cały czas ze mną łazisz.
Mission begins in thirty seconds.
Mission begin. Aha, on jest nasz. Ta mapka jest spoko, tylko że nie muszę, nie mogę się do niej przyzwyczaić. O, cześć. Ui. Zaraz tutaj będzie można wchodzić.
Mission begins in ten seconds. Five, four, three, two, one.
Dobra. Fuck, no na starcie mnie za... Ty mnie zabiłeś. Ty mnie zabiłeś! Nie! Nie, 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 nie. Co to my jeszcze mamy? Nie ma. Jadę was spi Spyro. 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 <laughs> Smok Spyro. Nie, dobra. Jadę was ze Spyrem. Z, z, z... Jadę was z Pyra. Dobra, robimy wjazd na chatę. Wchodzimy tam. Dzień dobry. Co tam u was słychać? Cześć. Cześć. Co ty robisz? Dobra, padłeś.
The control point is being captured.
Panie medyku. Już mi jest trochę on niepotrzebny. O, fuck! Nie. Nie!
Control point is being captured.
Fuck, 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 fuck! Znowu on mnie zabił.
Alert. The control point is being contested.
Dobra, nie ma. Dobra, co tu jeszcze mamy?
No really, nie ma nikogo. Dobra, jedziemy scoutem. Serious, seriously, najwyżej umrę. Ale wiecie, ja lubię sobie postrzelać, tak po prostu. Idziemy. Nie jestem za dobry teraz, bo wiecie, zaczynam. Tum, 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 tum. Really, really? Medic!
Come on, man! Medic!
Fuck, jak on mnie zabił? Jaki? Nie, nie, nie. Jo, co to jest w ogóle? To jest scout? Taki trochę <laughs> dziwny. Trochę taki chudy. Dobra. Wy mnie palicie, to ja was spalę. <laughs> Dobra. Tu tu tum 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 tu tu tum tum tum. Tum tu tum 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 tu tum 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 tum. Kurde. <laughs> Cześć. Nie masz tu wstępu, nie masz tu wstępu. Nie masz tu wstępu, nie masz tu wstępu, nie masz tu wstępu. Really? Kurde! Co to jest w ogóle? On naprawdę się chyba nazywa Ninja. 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 Och, fuck. Fucking shit. Nie wiem, kim zagrać, naprawdę, ludzie. Hmm, no się zastanawiam między... Ha, to jest takie. To jest takie, okej. Tam to zanim wybuchnie. Hmm. Tu, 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 tu. Znowu. Kapim! Kapim! Dobra. Z nagraniem to ja sobie skończę. A, ostatnią rundkę walnę sobie medykiem. Znaczy ostatnie tutaj odrodzenie.
Begins in sixty seconds.
A, teraz w niebieskich jestem.
Another successful procedure.
Mission begins in thirty seconds.
Uuu.
Mission begins in ten seconds. Five, four, three, two, one.
Wiedziałem, że jeszcze przyjdą. A w ogóle ja zapomniałem, że ja nagrywam. A, medyk, nie, dobra. Dobra, dzięki za obejrzenie. W ogóle nie wiem, dlaczego się przez chwilę nie odzywałem. Może dlatego się zamyśliłem, więc dzięki, dobra, do zobaczenia i cześć. Usłyszenia, cześć.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your love. Don't make me tell you again. Love, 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 love,
Hey, I do it for love. Uh-huh. You do it for. Yeah.
love, love, love.
Do it for. What you uh, do it for? I do it for the love, for the love. Yes, I do. So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling.